Ja sobie ogarniam tutaj stajnię. Tutaj to muszę zabrać, bo tu siano jak... Patrzcie, mam siano. Znowu. Siano jak się rozpakowywało, to naleciało tego i patrz, taki syf trochę. Muszę to ogarnąć. Baileys sobie stoi na padoku. Więc no w sumie robię tak codziennie rano. Na weekendy. No weekendy, bo jak mam szkołę, to nie mam czasu, żeby tu sprzątać. No ale tak to sobie sprzątam. Davinci się niecierpliwi, bo tego nie ma. No ale co? Ja posprzątam i się odezwę do was. W sumie mogę wam powiedzieć, że mamy kupca na niego. Da się osobę zainteresowaną i jutro, czyli w poniedziałek mają dać znać, czy chcą go 100% i będziemy go zawozić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także no, tak was informuję, czyli w sumie jak zawsze was informuję. Tutaj sobie stoi już 2 godziny chyba. Ale no, patrzcie, skupię sobie tam jakąś trawkę, znajduję, ale tutaj bym go wypuściła, tylko muszę to urodzić. To trawka fajna, no ale się boję, że wbiegnie w brony czy w coś. Ale o, sobie coś skubię. Ogierasek. Może mu siano przyniosę, chociaż ja i tak nigdy nie je siana, jak mu przynoszę tutaj, więc zobaczymy, dam mu słomę. Czy będzie chciał wziąć ode mnie, to mu przyniosę siano. O. Misiaczku! Chodź. Chodź. O. Chcesz, chcesz? Chciałbyś? No. Chcesz? Powiedz. Chcesz? Czy nie? No. No, co ty? Nie? A idź ty. Idź ty, z tobą interesy to... Z tobą interesy.
O. Skubie. Patrzcie. Już chyba nie chce stać. Bo już odchodzę, to już biegnie do mnie. I on tak robi za każdym razem, jak już mu się nie chce. I on, no, ja już chcę do domu, ja już chcę do domu. Tak już go możemy wziąć w sumie. Bejlisiu, chcesz iść? Takie, patrzcie, pro zamknięcie. Może jeszcze wam pokażę, jak sobie biega za mną. Tylko o, muszę otworzyć. O Jezus, tylko... A. Tam psy go dręczą sąsiada. O. Tak tylko przymknę. Weźmiemy sobie bacik, żeby się hamował. Bo wiecie, jak to konie. Czasem nie wyhamują i potrafią wbiec. Misiu, chodź. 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 O, jakie to kałuże. Ja w klapeczkach. Chodź. Nie? Aha. To super. O. Chodź. Chodź do mnie, no chodź. No idź ty. No co? Co? Jakbyś w buszu jakimś mieszkał. A, tu są takie kałuże grząsko. Się zastanów, czy ty w końcu chcesz iść, czy nie chcesz iść. Ty jesteś zmienny chłopak. O. O. Wyciera sobie chrapy. Chcesz iść, czy nie chcesz? Decyzja, szybko. Szybko, decyzja. Zostaw to. Zostaw. Bata też zostaw. Ty, cielaku, ty. Co? Ostatnio ktoś mi zarzucił, że bardzo obrażam Baileysa, a innych koni nie. I że szczekam na niego. Tak mi ktoś napisał ostatnio w komentarzu. Więc no Bailey, czy ja tak ciebie kiedyś naszczekałam? Co ja pies jestem? No. Idziesz czy nie idziesz? Decyzja. Się zastanawiasz. No pokażę wam. Zamknę znowu, tylko poczekajcie, zamknę. Gdzie ogier? Tutaj na trawę. Chcesz trawę czy nie chcesz? Ty to naprawdę jesteś taki zmienny koń. Tak się w ogóle nie możesz zastanowić, co ty w ogóle chcesz. A jaki brudny jest od tego błota. No. Am, am, am. Patrzcie, jaki brudas. Będę miała teraz hejty, że u mnie jest taki brudny, a u Pauliny w ogóle nie był brudny. I u mnie to wygląda brzydko i jego zaniedbuję. I co jeszcze? No powinni mi go odebrać. No i po prostu go zaniedbuję, nie?
Bejlisiu. Naprawdę ty byś się zastanowił, co ty chcesz zrobić w swoim życiu. No, żeś nabrał tej gęby. Akcja gnój jest. Wyrzucamy dzisiaj wielkie porządki, więc pokażę wam, jak to idzie tutaj. Jak to jest wszystko wywożone. Co i jak. Ale trzęsie go. Tutaj ma klocek z Minecrafta. Ale o, tutaj jest otworzone. I on sobie tutaj wyjeżdża. O. W ogóle tu jest takie jakby... O Jezus. O właśnie, tu jest takie coś. I patrzcie. Tutaj się zakupuje trochę. Ale jedzie. <laughs> Się popatrzył. Tutaj są nasze baloty, które nie są już takie mega, mega fajne. Ale tylko też mamy teraz kostki. O. Patrzcie, jak zielono się zrobiło. Fajnie, tak pięknie. O. Tutaj koniki stoją. I trochę chyba... A nie, to helikoptery. Ile tam helikopterów? O. Patrzcie, jak on to robi. Jak on to tutaj robi. Tutaj wyrzuca. I o, elegancko. O Jezu, szalony. Zrobił wielką stertę gówna. Mount Everest. O. I jedzie. Tak myślał, żeby wywozić tam na sam koniec, bo tam na samym końcu były ziemniaki. I tam jest taka ziemia nierówna i tam konie nigdy nie chodzą. Chyba że uciekną, no to tam sobie chodzą. Tam na końcu pastwiska, tam już parę razy mówiłam. To myślał, żeby tam wywozić i żeby posiać jakąś lucernę czy coś. No ale zmienił plany, bo dopiero jeszcze przyczepy nie ma. O.
Spotkanie z sąsiadem to nie będę nagrywać. <laughs> Może pójdziemy sobie do koni. Pokażę wam. Ale mega, napiszcie, czy u was też już taka trawka poszła. W ogóle taki mamy plus pastwiska tego, że tutaj nigdy nie robi się takie błoto, jak wiecie, że idziecie i się zapada i tak dalej. To bardziej przy stajni mamy. A tutaj to jest zawsze tak elegancko, tak fajnie. I tutaj jest ślisko, jak mega napada i jakieś burze będą. Idzie moja krówcia. Idzie do mnie. Ona jest kochana. Tam balota już trzeba wstawić, tu też trzeba trochę posprzątać to. I trzeba naprawić ogrodzenie, bo tam się stało coś niefajnego. Cześć moja ślicznotko ty. Cześć. Cześć moja. Moja ty piękna, ty tak. Już Kofi idzie. A będzie cię gonić, nie? Weź Kofi, szczurze, ty. Zostaw ją. Patrzcie, ona to jest normalnie łajza jesteś. Łajza, ładna, ładną masz grzywkę. Ładną. Taką ładną, no. I tutaj stary. Cześć, z dziewczynami jesteś zmuszony na nie, nie? Jesteś na nie zmuszony. O. No. No i co? Dziewczynki sobie stoją, już mają boksy przygotowane na przyjście. Sorry, że tak oddalam i przesuwam, bo zła jakoś była. Ale o, dziewczyny już mają boksy też przygotowane i chyba znowu jest zła jakość. Oj, Kofi! O. Nie kowcie się. Wkurza cię ona, nie? O, Kofi ogólnie to jest taka terrorystka w stadzie. Zostaw ją. Nie patrz się na nią tak. Moja Ivey przyszła, miłości szuka, a ty? Ty też miłości szukasz. On też jest torturowany przez Kofianę. W ogóle ostatnio mówię, bo ja często mówię na Kofi Kofiana. I ostatnio stoimy przy boksie i ja coś tam Kofiana, Kofiana, a mama do mnie Tatiana? Jaka Tatiana? <laughs> O. Cześć. Cześć Tatiana. Ale tak się w sumie trochę przyjęło i to ciągle tak. Czasami mi się zdarza powiedzieć Tatiana. No. Zostaw ją. No. Kofi, ty i te twoje humorki ciążą, bo najlepiej tak by była sama i nikt by się jednej nie przyczepił. O, one to takie torturowane są. One sobie nic nie robią. O.
Co? Jedzie znowu. Pokażę wam to z tej perspektywy i tutaj tak fajnie też trawka urosła. O. Jedzie, jedzie. Jezu, ten to prędkość poczuje, to jak szybko pędzi. Tutaj trzeba to posprzątać. Te kupki tutaj też. Nawet nie pamiętam od czego, a to chyba balot był rozbierany, dlatego są takie, bo niektóre baloty miały takie niefajne warstwy. Te pierwsze 4-5 warstw to były spleśniałe. Albo czarne. O. Newholland. Dobra, ja już idę, wam pokażę w sumie boksy. Jak tam z boksami. Mam nadzieję, że słychać wszystko, bo trochę wiatr wieje. O, to mój stary pierwszy uwiąz. No, mój pierwszy uwiąz. Miałam mój pierwszy kantar, to był ten z futerkiem różowy w koniki. <laughs> A, macha. Dobra, pokażę wam stajnię. Jeszcze tylko musi posprzątać tam u Baileysa. Tylko najpierw sprząta to jest z przodu, bo ja nie wiem, czy wiecie, no ale mieliśmy tam tak bardzo... No po prostu była hałda gówna, tak letko mówiąc. Bo nie dało się wywozić, bo jak było tak mega zimno i były takie mega kałuże, jak na przykład tutaj, to tam było tak miękko, że tato się potrafił zakopać bo nawet metr albo pół metra tam. Więc no, musiał tam wynosić te gówno z boksu, bo on mini koparką sprząta. I no i w sumie to co? No to tyle chciałam powiedzieć. Aha. No i musi wywieźć tam, żeby zacząć u nich sprzątać, bo u Da Vinciego posprzątał ten pierwszy i drugi boks, ale jeszcze musi u Baileysa i tam u starym boksie kucyka. No i ten stary boks kucyka jest już zepsuty, w sensie rozebrany. O, tu czyściutko. Słoma i sianko już jest. Tu też. Jeszcze Bailey, nie? I to. I ty, i ty, i ty. No.
Dobra, patrzcie, boksy. Już będą koniki szły, już Da Vinci przyprowadziłam. Ale muszę klacze jeszcze wziąć. No i patrzcie, sianko, wszystko jest. Także, o widzicie, jak tutaj jest fajnie wyczyszczone. Tutaj to tu wyrównał trochę, znaczy wyrównał, no wiecie, o co chodzi. Chyba. Tak tutaj tą łychą zrobił, żeby było w miarę równo. Ale to musi wyschnąć, żeby było fajnie. Ten jego klocek. Dobra, idziemy po klacze. Cześć! Jak w czystości się żyje? Cześć, cześć. Trzeba cię w końcu uczesać. I Kofiana, Kofiana. Tatiana, nie? Tatiana jesteś. Co? Co? Pokażę wam jej cycki dzisiaj znowu. O, patrzcie. Małe. Małe cycuszki są. Nic tu jeszcze nie ma. Chodź, ściągnę ci ten kantar, bo znowu zepsujesz. On już mi chyba 4 kantary rozwalił. Psuj. Jest taki, że szok. O, tato dzisiaj powiedział, że już nie będzie sprzątać. Także ten i ten zostaje. Może jutro. I co? Da Vinci ma czysto. O. Ty mogła to bym tutaj Baileysa wstawiła, ale zaraz rozwali boks. Co, Budyniu? Co, Budyniu? Co? To co, będziemy się żegnać i do następnego filmu.